A ze mną jest już Marcin z Galaktiki. Cześć, Marcin.
Cześć, hej.
A możemy się przywitać, nie ma problemu.
<laughs> Pandemii już nie ma.
<laughs> Pandemii już nie ma, dokładnie. No jeszcze wiadomo, jeszcze jakieś przypadki są, ale już na spokojnie.
<laughs> Oczywiście.
Moi drodzy, Marcin jest tutaj, ponieważ Marcin prowadzi biznes, w którym to pomaga przedsiębiorcom co robić dokładnie.
Dzięki. No, na samym <laughs> wstępie wyprostuję troszkę. Nie ja prowadzę biznes, ale no jakby pracuję tutaj i pomagam <laughs> wspólnikom.
O, dobrze.
Firma nazywa się Galactica.
Galactica, tak.
Jest to firma IT, gdzie od 2005 roku tworzymy, wdrażamy, serwisujemy oprogramowania dla firm, czyli B2B.
Mhm.
Tworzymy oprogramowania seryjne, jak na przykład
Na przykład jakieś takie, jakie oprogramowania?
oprogramowanie dla biur nieruchomości na przykład.
Okej,
60% biur nieruchomości właśnie korzysta z naszego rozwiązania w Polsce.
a co to na przykład jest za oprogramowanie? Co można w tym oprogramowaniu zrobić?
Jest to Galactica Virgo i to jest kompleksowy CRM, czyli obsługujemy tutaj, mamy bazę ofert, bazę klientów, możemy automatycznie publikować ogłoszenia na portale, co zajmuje sekundę. Mamy moduły wirtualnych wizyt, możemy zdalnie prezentować ofertę i oczywiście zintegrowaną stronę internetową, na którą lecą.
Ale to jest tylko jakaś część, prawda, waszej działalności, bym powiedział, jeśli chodzi o wasze oprogramowanie, które tworzycie.
Tak, zgadza się. No, mamy oprócz tego też oprogramowanie do procesów jakości w firmach, czyli wszystkie firmy, które mają ISO, mogą skorzystać z oprogramowania i oprogramowania dedykowane, czyli dla branż na przykład budowlanej, motoryzacyjnej.
Rozumiem.
Obsługujemy firmy.
Dzisiaj jako wystawca, kogo poszukujesz, powiedz mi?
Tak jest. No, poszukujemy tak jak no, większość firm IT, programistów.
Jest nisza na rynku.
<laughs> Oczywiście to nie jest tajemnica, że nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie brakuje dziesiątek tysięcy programistów o różnych specjalizacjach, specjalnościach, więc tak, szukamy dokładnie właśnie <laughs> programistów.
Tak, tak. Rozumiem, rozumiem. Czyli jeśli ktoś potrzebuje popracować, a zna się powiedzmy na jakimś, nie wiem, PHP albo innym języku programowania, który by wam w waszych webowych rozwiązaniach pomógł, rozumiem.
Jak najbardziej, szczególnie .NET Core, Angular, Visual Studio. Zapraszamy, znajdujemy się przy ulicy Fordońskiej naprzeciwko kabla, świetny, nowoczesny budynek, zaplecze socjalne, naprawdę gramy w ping-ponga na każdej przerwie.
Okej. <laughs> Ty, no to jest dobry, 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 dobry.
<laughs> Także dbamy też o kręgosłup właśnie, no, rozwój fizyczny można powiedzieć naszych programistów.
Rozumiem, rozumiem. Wiesz, ale zjeżdżalni w Google jeszcze nie macie.
Jeszcze nie, <laughs> ale pracujemy nad tym.
<laughs> Rozumiem, rozumiem. Ale może kiedyś, wiesz, w końcu będą zjeżdżać z dołu. W ogóle a propos tego, wiesz, jak firma nowoczesna się to rozwija, bo ty również, powiedzmy, znasz to środowisko programistyczne.
No,
Niesamowite jest to, że oni już śpią nawet tam. Oni normalnie mają takie boksy, że wchodzą, NAP, drzemka.
Tak, zgadza się, w tą stronę to idzie. Zresztą byliśmy kiedyś na targach w Stanach, byliśmy tam w Google, w Dolinie Krzemowej.
Tak.
Widzieliśmy te rozwiązania, które no pewnie u nas też kiedyś będą, no ale to trzeba się...
Za młodzi jeszcze na to jesteśmy.
<laughs> No właśnie, jesteśmy trochę za młodzi na to.
Rozumiem. Cóż mogę powiedzieć więcej? Jeśli byście chcieli znaleźć jakąś robotę, która jest programistyczna i chcielibyście...
Dochodowa.
To na pewno przyszłościowa, tak, abyście chcieli, poszukiwali powiedzmy rozwiązań CRM-owych, tak, dobrze powiedziałem, CRM-owych i różnych innych, które dostarczane są dla firm B2B, no to cóż, Galactica jest jedną z tych firm, która pewnie te rozwiązania wam dostarczy.
Przyszłościowa, rozwojowa. Tak jest, CRM, tak. Oczywiście, czekamy na was przy Fordońskiej. <laughs> Zapraszamy.
Dzięki bardzo.